Dzień dobry, moi mili. Dziś z innej bajki. Napadało śniegu w mieście. Czas się brać do roboty. Można zapiąć pług wreszcie. Także ten, tego, tamtego. Pług zapięty. Palimy maszynę i walczymy ze śniegiem. To jedziemy, moi mili. Na razie. A na koniec, moi mili, najnowszy model kotła ogniwo, taki garażowy. Po staremu. Jadymy durś.